Amazon po raz kolejny udowadnia, że potrafi robić bardzo dobre seriale i zupełnie przy okazji ma na nie niezły budżet. A przy okazji tej produkcji rozpętała się w Hiszpanii burza w szklance wody i tym bardziej szkoda, że ten serial nie jest aż tak popularny w Polsce. Cześć, z tej strony Ola i zapraszam na recenzję całkiem nowej, bo grudniowej premiery od Amazona pod tytułem El Cid, pięcioodcinkowego serialu, który koncentruje się na losach hiszpańskiego bohatera narodowego El Cida Campeadora, zanim w ogóle stał się Campeadorem. Mamy tutaj tylko 5 odcinków, które mówią o jego początkach, gdy dopiero miał się zmierzyć z przeznaczeniem. Więc przenosimy się do XI wieku, na dwór Ferdynanda I, króla Leonu i Kastylii i jego żony Sanczy. I ogólnie tutaj pojawia się pierwszy problem, no bo historia El Cida miesza się z mitami na jego temat, z pieśniami, z tym, że był uosobieniem cnót rycerskich, etosu i tak dalej, więc niektórzy mają troszeczkę inne wyobrażenie na temat El Cida, niektórzy kojarzą go z grą Age of Empires, gdzie jest przedstawiony na awatarze z brodą, która jest strasznie pokręcona, a tutaj główny bohater wygląda zupełnie inaczej. No ale zanim zagłębię się w temat, chciałam zaprosić do subskrybowania tego kanału, ponieważ pojawiają się tutaj różne recenzje właśnie między innymi seriali, czy też filmów, czy od czasu do czasu książek. No i ogólnie to się wcale nie dziwię, że w Hiszpanii rozpętała się burza w szklance wody, bo dla nich temat El Cida, czy spolszczonego El Cyda, Cid po arabsku znaczy pan, a raczej Rodrigo Diaz de Vivar, bo zanim stał się El Cidem, to właśnie tak się nazywał. To temat bardzo ważny, przemielony na milion sposobów i bardzo dobrze znany, więc nawet jakby Amazon zrobił idealną produkcję, która byłaby prawie dokumentem, to Hiszpanie znaleźliby powód do narzekania. Bo El Cid od Amazona to historia, która naprawdę wiernie odzwierciedla to, co się wydarzyło. Ona się gubi w małych kwestiach, w detalach, ale jeżeli chodzi o główną oś fabularną, o linię fabularną, no to tutaj raczej wszystko się ze sobą zgrywa i jeszcze przy okazji, zupełnie przy okazji, jest zrobione w sposób bardzo dynamiczny, z rozmachem i tę produkcję, nawet znając historię El Cida Campeadora, ogląda się naprawdę bardzo dobrze. Pierwszy problem, jaki mieli Hiszpanie, dotyczy wyboru głównego bohatera, a raczej aktora, bo w rolę El Cida wcielił się popularny Denver z La Casa de Papel, czy Fernando z Szkoły dla Elity, czyli Jaime Lorente. No i pojawiły się teksty, że jest to El Cid dla milenialsów i że jak to tak, przecież El Cid prawdziwy miał tę brodę i ta broda była pokręcona i w ogóle nie. On tak nie wyglądał. No i tutaj wkraczają historycy, bo okazuje się, że tak do końca to nikt nie wie, jak ten El Cid wyglądał. I że w sumie to mógł być jak Jaime Lorente, bo czemu nie?
No i ten El Cid trafia na tron, a raczej na dwór króla Ferdynanda I i tam ma się szkolić dla rycerza, ponieważ jego ojciec był wysoko odznaczony przez króla, może nie jakoś bardzo wysoko, ale był znany i szanowany, dlatego El Cid mógł trafić na dwór króla Ferdynanda I i oczywiście wszyscy dookoła spiskują, dosłownie wszyscy, bo królestwo jest podzielone i to jest bardzo wiernie odzwierciedlone w tej produkcji, a sam Ferdynand I dolewa oliwy do ognia, bo dzieli królestwo jeszcze bardziej na wszystkie swoje dzieci, łącznie z córkami. Warunek jest taki, że będą mogły zatrzymać miasta, jeżeli nie wyjdą za mąż, bo to mają być ich miasta, a nie człowieka, za którego wyjdą. Więc twórcy nam tego nie szczędzą, prezentują wszystkie różne intrygi i w samym centrum tych intryg znajduje się hrabia Flein. I ten hrabia faktycznie istniał, znajduje się na kartach historii i faktycznie knuł przeciwko Ferdynandowi I. Nie wiadomo do końca, bo tego nie znajdujemy w żadnych źródłach, czy królowa Sancha maczała w tym palce i czy biskup był tam jakiś i też mieszał. Wiadomo jest jednak, że Rzym zawsze chciał mieć swoje wpływy i przesuwał pionki po planszy, więc jest bardzo prawdopodobne, że jakiś biskup tam mącił i dolewał oliwy do ognia. Więc twórcy poradzili sobie tutaj naprawdę bardzo dobrze, więc o co chodzi tym Hiszpanom? Dlaczego nadal się czepiają tej produkcji? Czepiają się, bo detale im tutaj nie pasują. A tych detali jest raptem kilka. Jeden dotyczy właściwie plakatu. Bowiem na plakacie, który prezentował tę produkcję zanim w ogóle ujrzała światło dzienne, jest Jaime Lorente i trzyma miecz. I ten miecz jest przede wszystkim jeden. No, El Cid był raczej kojarzony z dwoma mieczami, z Tizoną i Coladą. Cały problem polega na tym, że Tizona jest mieczem, który pasuje do XV wieku. Więc nie za bardzo można go było wrzucić do XI wieku. Drugi problem polega na tym, że miecz, który trzyma El Cid, łudząco przypomina miecz Karola Wielkiego, który nazywał się Joyeuse. Nie jest to kopia 1 do 1, ale są pewne wspólne cechy, jest to miecz z XIII wieku. No i tutaj rozpętała się burza, że no jak to Joyeuse, przecież to zupełnie inny miecz i powinny być dwa. No i twórcy bardzo ładnie tutaj odpowiedzieli, że okej, dwa pewnie będą, jak będzie więcej sezonów, bo te dwa pojawiają się w późniejszym okresie, jak Cid sięgał 40. Dobra. Natomiast jeżeli chodzi o Joyeuse, no to wybrano ten miecz, raczej zainspirowano się tym mieczem, ponieważ bardziej pasuje do epoki. I tu punkt dla twórców serialu, ponieważ jeżeli chodzi o oręż, jeżeli chodzi o zbroję, no to naprawdę bardzo dobrze sobie poradzili, co widać pod bitwą pod Graus. I właśnie tam żołnierze noszą hełmy z nosolami, które są typowe dla tej epoki i pojawiają się też kolczugi, też są wiernie odwzorowane. Jedynym problemem jest kusza, która pojawiła się w drugiej połowie XII wieku. Co ja mamy XI wiek, więc trochę tutaj zgrzyta.
No i jeszcze sztandary, które też nie współgrają, bo mamy tu między innymi sztandar czerwony ze złotym zamkiem. Czerwone jest tło, złoty zamek na tym sztandarze i ten sztandar miał się pojawić dopiero za Alfonsa VIII, więc troszeczkę później. Więc tutaj troszeczkę się nie zgrało twórcom, ale jak mówiłam, to są naprawdę detale. Jeżeli chodzi o główną oś fabularną, główne zagwozdki i taką podstawową historię, no to El Cid naprawdę daje radę, no i aktorzy też sobie świetnie radzą. I nie chodzi tylko o Jaime Lorente, który naprawdę bardzo dobrze sobie radzi w tej roli, pasuje do takiego buńczucznego El Cida, który dopiero dorasta, dopiero mierzy się z tym, co ma go czekać, ale również o Urrakę, jedną z córek Ferdynanda I, króla Ferdynanda I, która jest bardzo dobrze opisywana w źródłach, właśnie wyróżniała się pięknem, ale też tym chłodem, tym poczuciem, że jej bezpieczeństwo jest bardzo ważne i tym, że była charakterna. No i tutaj w tej produkcji jest to świetnie przedstawione. Ale El Cid daje radę także w innych smaczkach. Między innymi w tym, że El Cid czasami przez niektórych jest utożsamiany jako symbol narodowego podejścia, narodowej ideologii. A guzik, prawda? Bo chociaż wielu wspomina go przy okazji generała Franco, to El Cid równo walczył z muzułmanami i równo walczył z chrześcijanami. I tu jest taka wymowna scena w tym serialu, która świetnie pasuje do realiów, która mega mi się podobała. Pojawiają się dwa obozy i te dwa obozy się modlą. Obóz muzułmanów, to jest przed bitwą pod Graus, i obóz chrześcijan, bo bitwa pod Graus toczyła się między sprzymierzonymi siłami Maurów i Królestwa Leonu i Kastylii przeciwko siłom Aragonii, którymi dowodził brat Ferdynanda I. No i kiedy oba obozy się modlą obok siebie i wyzywają się od pogan, Cid stoi w centrum i oczywiście bliżej chrześcijan, ale nie tak do końca się modli, tylko patrzy w niebo. Patrzy w niebo, bo ponoć El Cid potrafił rozmawiać z ptakami. A może nie tak dosłownie się z nimi komunikować, ale na pewno potrafił odczytywać symbole. I to jest naprawdę świetnie pokazane w tej produkcji. Także chociaż Hiszpanie mają mnóstwo zarzutów co do tego serialu i jak wrzucimy w Google hasło El Cid Verdad czy El Cid Prawda, to dostaniemy 1 500 000 artykułów dotyczących tego, że ten miecz powinien być inny i w ogóle powinny być dwa miecze i czemu twórcy zrobili taki błąd, to wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo dobra produkcja, która pomimo tej kwestii, pomimo tej kuszy, która się pojawia i pomimo sztandarów, radzi sobie dobrze w odzwierciedlaniu szczegółów, odzwierciedlaniu realiów epoki. I na przykład jeżeli spojrzymy na same zbroje, na oręż, poza Joyeuse, czy tą inspiracją Joyeuse, no to możemy zobaczyć, że twórcy wyraźnie inspirowali się pierwszym komiksem, czyli Tkaniną z Bayeux, bo te zbroje są bardzo podobne, czyli fantastycznie Pasują do realiów epoki. Dodatkowo produkcja jest zrobiona z niesamowitym rozmachem. Podczas bitwy pod Graus, która robi wielkie wrażenie, krew się leje, jest błoto, jest brudno, unosi się mgła, naprawdę dobrze się to ogląda, aktorzy dają radę i widać, że Amazon nie szczędził kasy na tę produkcję. A dodatkowo wszystko jest okraszone klimatyczną muzyką, która pasuje do epoki i ogólnie mało jest takich momentów, które do tej epoki nie pasują. I dlatego muszę przyznać, że El Cid to naprawdę kawał dobrej roboty, kawał dobrego serialu historycznego i oczywiście można się czepiać szczegółów, ale nawet znając tę historię, można świetnie się bawić na tej produkcji, bo twórcy cały czas trzymają dynamikę na wysokim poziomie, cały czas coś się dzieje, cały czas coś spiskuje i nawet jeżeli wiemy, co się wydarzy, to tak naprawdę do końca nie wiemy, bo chociaż twórcy trzymają się faktów, trzymają się historii, to potrafią nas zaskoczyć. I sam Jaime Lorente naprawdę pasuje do tej roli. Można się czepiać, że nie wygląda jak El Cid z Age of Empires czy z tego anonimowego dzieła, ale radzi sobie jako buńczuczny rycerz, prawie rycerz, który dopiero mierzy się ze swoim przeznaczeniem. Jedyny taki większy zarzut miałam do tego, że synowie Ferdynanda I nie wyglądają jak synowie króla. W sensie, że nie ubierają się jak synowie króla, jak członkowie rodziny królewskiej, bo po córkach, po Urrace, po Elwirze to naprawdę bardzo dobrze widać, natomiast po nich niekoniecznie i można ich pomylić nie tyle z byle szlachcicem, ale oni wyglądają momentami jak El Cid, ubierają się jak El Cid i okej, bo z jednej strony naprawdę fajne, że ten dystans został skrócony i jest pokazana więź, jaka pojawia się między Sanchem, czyli synem Ferdynanda I, pierworodnym synem, a El Cidem. W końcu razem się wychowywali, ale z drugiej strony ta różnica mogłaby być troszeczkę bardziej zarysowana. No i jeszcze pojawia się jeden zgrzyt, który został sprytnie wykorzystany w tej produkcji, żeby była zrobiona z jeszcze większym rozmachem, żeby to było bardziej wyraźne, bowiem Cid zyskał ten tytuł Campeador troszeczkę w innych okolicznościach, nie w czasie bitwy pod Graus, nie nawet po bitwie pod Graus, a po kilku pojedynkach, bo tak dobrze władał mieczem, że stał się El Cidem zwycięskim.
Ale mimo wszystko ta produkcja naprawdę mi się podobała, oglądało mi się ją świetnie i gdybym miała troszeczkę więcej czasu, to obejrzałabym ją w ogóle w jeden dzień, bo naprawdę wciąga i mam nadzieję, że szybko pojawi się więcej odcinków i że twórcy utrzymają ten wysoki poziom, no bo poprzeczka wisi dość wysoko. I to by było już wszystko ode mnie. Jeżeli już oglądałaś albo oglądałeś ten serial, no to zapraszam do sekcji komentarzy, podziel się swoją opinią na jego temat. Mam nadzieję w ogóle, że ktoś go oglądał, bo widzę, że ta produkcja nie jest zbyt popularna w Polsce. A ja standardowo będę wdzięczna za łapki w górę i subskrypcję kanału. Dzięki!